Witajcie w następnej degustacji. Tym razem nowy dla mnie browar. Jakże on się nazywa? The Goodness Brewing Company. Sunshine. I jest to Kölsch Lager. 4,7% alkoholu. Pięknie odświeżający lager w stylu Kölsch z niewielką goryczką i subtelnymi nutami owoców pestkowych. To niesamowicie pijalne piwo przywołuje na pamięć te słoneczne dni spędzone w ogródku <clears throat> piwnym z przyjaciółmi. Ze wspaniałą, klarowną, jasną poświatą. Sunshine jest piwem na lato. Jest latem w puszce. Nawet jeśli za oknem pada. No, tak jak w Anglii. No. W składnikach jest woda, jęczmień, drożdże i chmiel. W takiej kolejności. Ok. Proszę bardzo. Jest to piwo. Bardzo jasne, słomkowe. Chociaż lekko może opalizujące. Przynajmniej tak mi się wydaje, ale może to takie światło. Piana dosyć dużo przy nalewaniu. Teraz już opadła. Zresztą dolałem prawie do samego końca. Drobność pęcherzykowa, biała. Jest ok. Aromat jest przyjemny, lekko słodowy, z takimi delikatnymi nutami ziołowymi, odchmielowymi. Całkiem, całkiem przyjemnie. Okej. Wasze zdrowie.
Dosyć niskie nasycenie. Podejrzewam, że większość tego gazu poszło w pianę. Ciało takie średnie, lekka słodowość. Jest w miarę takie rześkie, odświeżające, lekkie nuty cytrynowe. Jest też goryczka. Nie jest jakaś zbyt duża, ale jest odczuwalna. Ona jest taka ziołowo trochę ziemista. Ona jest dosyć delikatna, także ale ziołowe elementy na pewno są. Tak, takie ziołowe. Także ogólnie bardzo przyjemne piwo. Fajnie się je pije. Niby jest takie delikatne, ale macie wyraźne smaki, wyraźne aromaty. Jest się czym ucieszyć. Ciągle jest sesyjne, to jest 4,7, to jest na granicy, ale sesyjne. Także można tego troszkę wypić. Szczególnie jak się pije właśnie w takich dedykowanych szklankach 250 sztanga, tak? Także całkiem przyjemnie. Ono powinno być bardzo mocno schłodzone i wtedy jak macie taką małą szklaneczkę, to szybko wypijecie i będzie cały czas świeże, zimne i orzeźwiające. Przynajmniej tak jest w zamyśle. Bardzo fajne. Mi się wydaje, że dosyć bliskie oryginałowi, że tak powiem, z kolonii. Także warte chyba spróbowania. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdej nowej, ale degustacji na kanale. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie mi wysłać wirtualną kawę. Na pewno by się przydało na zakup nowych piw. Także z góry dziękuję, <laughs> jak się da. No i wasze zdrowie. Cheers.